Cristiano Ronaldo pokazał coś, czego nie robi prawie nigdy. Na jego Instagram trafiło bardzo prywatne zdjęcie z Georginą na luksusowym jachcie. I zrobiło furorę. Cristiano Ronaldo rzadko dzieli się swoim prywatnym życiem, ale tym razem zrobił wyjątek. Na Instagramie, gdzie śledzi go aż sześćset sześćdziesiąt jeden milionów osób, opublikował zdjęcie z Georginą Rodriguez. Para relaksuje się razem w jacuzzi na pokładzie luksusowego jachtu. To wyjątkowy moment, bo mimo że są razem od dwa tysiące szesnastego roku, zdjęcia z życia prywatnego pojawiają się u Ronaldo naprawdę rzadko. Na opublikowanej fotografii widać uśmiechniętych i zrelaksowanych partnerów, a sam post zebrał prawie pięć milionów polubień w zaledwie cztery godziny. Cristiano dodał też kilka zdjęć samego jachtu, z siłownią, ekskluzywną jadalnią i wszystkim, czego potrzeba do pełnego luksusu. Choć para wielokrotnie była pytana o ślub, Georgina mówiła, że są małżeństwem przed Bogiem, a Ronaldo podkreślał, że oficjalny ślub jeszcze przed nimi. Dziś Ronaldo skupia się na grze w Al-Nassr, a Georgina rozwija swoje projekty i wspólnie wychowują dzieci. To zdjęcie to rzadki, prawdziwy wgląd w ich prywatny świat. Czy Ronaldo naprawdę planuje ślub z Georginą? A może to tylko gra wizerunkowa? Daj znać, co myślisz, i obserwuj po więcej takich historii.